W związku z tym oczywiście jest to, jest to pewien paradoks, no ale tak, byli Polacy w, w Czerezwyczajce i, i, i bardzo, bardzo narozrabiali, ale osobiście nie czuję się odpowiedzialny za Dzierżyńskiego, uważam, że jest to, są to zbrodnie sowieckie.
Czy są ze strony Państwa pytania na tym etapie?
Czy można właśnie pytanie?
Proszę bardzo.
Ja przepraszam, bo tak prowokacyjnie. Mam takiego kolegę, który różne teorie spiskowe, właśnie pan zaczął o Dzierżyńskim, że był Polakiem. A właśnie kiedyś rozmawialiśmy, pamiętam, on mówi, nie, Dzierżyński tak naprawdę to też był Żydem. Co pan myśli na ten temat?
Nie, no to wie pan, to w ogóle fantasmagoria. Dzierżyński był z wspaniałego domu, z Wielkiego Księstwa Litewskiego. Jego majątek znajdował się bardzo blisko majątku zresztą Piłsudskiego. Byli są spokrewnieni w pewnym sensie.
No właśnie tak słyszałem, że spokrewnieni.
Był to człowiek ze świetnego rodu, z bardzo dobrym rodowodem litewskim, Polak, jego cała rodzina była, była stamtąd. Także jest to, jest to oczywiście dzika brednia. Natomiast jest kapitalna historia. Otóż Wasilewski, Leon Wasilewski, współpracownik bliski Piłsudskiego, w kuluarach konferencji w Rydze podobno rzekomo spotkał Dzierżyńskiego. No i Dzierżyński wyciąga do niego rękę. Cześć Leoś, bo przecież oni się wszyscy świetnie znali. A Wasilewski nie, nie, nie podaje mu ręki. No co, ty zwariowałeś? Czy to ja, Felek? A on mówi, potworowi mordercy nie podam ręki. No oczywiście to jest głupio, mówi do niego Dzierżyński. A przecież żaden inny Polak przede mną tylu ruskich nie wysłał do piachu. E, no ale oczywiście, jak Państwo się domyślają, jest to anegdota, która nie ma nic wspólnego z prawdą.
Znaczy jeszcze też mam pytanie, bo a propos Piłsudskiego, to też słyszałem taką teorię, że po pierwsze też pewnie był Żydem, <laughs> a po drugie, to znaczy nie wiem, czy to prawda, ale z ciekawości jeszcze o Bitwie Warszawskiej, że Piłsudski podobnież właśnie chciał uciec z Polski, zrzekł się z władzy przed Bitwą Warszawską. Nie wiem, czy pan słyszał o czymś takim?
Nie, no wie pan, no co do pierwszej rzeczy, no to nie wiem, czy w ogóle warto coś mówić. No nie był oczywiście Piłsudski Żydem, chociaż Żydów lubił, ponieważ myślał w kategoriach oczywiście wielonarodowej Rzeczypospolitej, której Żydzi byli, byli odwiecznym elementem. Natomiast jeżeli chodzi o kryzys Piłsudskiego, no to tak, oczywiście, no to jest znany fakt. Znaczy, był taki moment, w którym mm, w przededniu bitwy, dwa, trzy dni przed Bitwą Warszawską, doznał pewnego kryzysu, takiego powiedziałbym osobisto-psychicznego, to znaczy uznał, że wyprawa kijowska, prawda, była jednak za dużym ryzykiem, znajdował się pod wielką presją prasy polskiej, która go bombardowała, szczególnie endeckiej z tego powodu. No i, i uznał, że, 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 że naraził Polskę na wielkie niebezpieczeństwo i rzeczywiście miał kryzys, wycofał się na, na, na pewien czas i właściwie przejął dowodzenie generał Rozwadowski. Natomiast kryzys ten został przezwyciężony i, i, i Piłsudski, myśl, niektórzy autorzy myśl, twierdzą, że myślał o samobójstwie w przededniu Bitwy Warszawskiej. Natomiast wziął się w garść i, i, i ten już manewr na Wieprza to był jego manewr.
To może ostatnie pytanie jeszcze ode mnie, tutaj takie troszeczkę lokalne, bo Białystok jest stolicą, kolebką jak gdyby narodzin idei Esperanto, prawda? Czy idei takiej, która miała w, zamierzeniu być taką szlachetną ideą ludzi z jedną religią, z jednym językiem, bez wojen. A tutaj się toczyły takie decyzje, dyskusje, pamiętam między innymi na sesji Rady Miasta i jest taki radny białostocki, który twierdzi wręcz przeciwnie, że to jest jakaś taka idea kosmopolityzmu właśnie, która ma ujednolicić e, świat, nie wiem, jakiś spisek masoński. Pan pisze o takich rzeczach, więc jestem ciekawy, jak pan na przykład ocenia właśnie.
Wie pan, no ja jestem ogólnie rzecz biorąc zwolennikiem ludzkiej różnorodności, wie pan. E, to znaczy, to znaczy e, powiedziałbym, im większy jest w każdym społeczeństwie wachlarz postaw, poglądów i więcej ludzie się różnią, to społeczeństwo jest bogatsze i w tych sporach, które ze sobą ludzie toczą, można ciekawe z tego jakieś wnioski wysnuć, ponieważ najbardziej, dla mnie najbardziej cenną rzeczą na świecie, którą najbardziej cenię i kocham, to jest wolność słowa. To, że ja dzisiaj mogę tutaj z Państwem usiąść, jeżeli coś czuję, że zaraz pan mnie zapyta o sojusz Polski z Hitlerem, ja powiem, że tak, trzeba było iść z Hitlerem na wschód i mam do tego pełne prawo e, i możemy się o to spierać, dyskutować bez rzucania w siebie inwektywami, albo nikt mnie za to nie zamknie jeszcze w Berezie Kartuskiej, prawda? E, natomiast e, i, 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 i wszelkie pomysły, tych, które mają zatrzeć różnice między ludźmi, zamienić ludzi w monolit, e, które mają pozbawić nas naszych różnic, różnych poglądów, które mają zamienić nas właśnie z indywidualnych jednostek z jednostki stadne, no to oczywiście śmierdzą mi bolszewizmem i komunizmem, e, czyli właśnie próbą e, pozbawienia człowieka jego indywidualności i jego jestestwa. Natomiast, no wie pan, akurat o ile bolszewików bym powiedział, że mieli czarne podniebienia i, i próbowali to, te swoje idee realizować w sposób ludobójczy i było to absurdalne, absurdalne od samego początku, no to akurat Esperanto, wie pan, ten ruch to raczej bym widział to takich dobrodusznych marzycieli, którzy chcieli zmienić świat, widzieć bez wojny.
Mhm. Idealistów.
Oczywiście ja takich ludzi lubię, ja lubię w ogóle postrzelonych ludzi, wariatów, ludzi oderwanych od rzeczywistości, mam do nich zawsze pewną słabość, bo w każdym szaleństwie jest zalążek, zalążek geniuszu. No ale oczywiście, wie pan, no, ja, ja nie zamierzam się uczyć Esperanto, <laughs> czyli chce mnie pan o to zapytać, że był to pewna taka fanaberia, pewien oryginalny pomysł, pewien duch swojej epoki.
Mhm. Utopia. Niektórzy twierdzą, że utopia po prostu, tak? Jakaś idealistyczna.
No to oczywiście, że utopia, no gdyby nie było to utopią, to byśmy dzisiaj wszyscy mówili po Esperanto.
A mówiłem po angielsku na przykład, tak?
No.